trzydziestego marzec, szósta godzina, dopiero przyjechałem tutaj na wieś. Patrzcie, tropy. O poranny objazd po oziminach. No i widzę, wystaje oczniak. Ale tylko oczniak widzę. Mam nadzieję, że to zrzut, a nie jakiś pomyłkus. Co to jest? Zrzucik. <laughs> Łej, to fajne. Skończyłem przypadkiem nagrywanie. W miarę świeży. Jeszcze małą toczkę. Czwarta świeża sztuka moja. Dopiero wjechałem tu na te oziminy. No nie wiadomo, nic specjalnego jak na tą porę, bo to już nie pozostało dużo, nie? Na głowach tym byczkom. Ale no super, <laughs> nawet nie myślałem. Tak jak mówię, jadę, bo czekam na tatę i mamy iść do lasu na spacer. I mówię, no to fajnie jest, nawet schodzone. I mówię, trzeba, no jadę się przejechać, mówię, co będę czekał. No nieduży taki, no dziesiątaczek. No dobra, no co, lecę dalej. Kurde, ale z daleka wydawał się większy, bo to no... A nie, bo to nie wystawiał oczniak chyba w ogóle. Już teraz nie wiem <laughs> nawet, bo się zamotałem, tak. Dobra, no co. Lecę dalej, bo jeszcze kawałek ozimin tutaj został do objechania. Także jak coś, to się będę odzywał. No, ojciec. <laughs> No podnoś! Tata. Pokaż pieczęć. Już leży trochę. My tu z mamą przechodzili obok. Ładny. Gratuluję.
Dziękuję, synu.
Daj, pokażę go trochę. Ej, ciężkawy jest. Ja pierdzielę. <laughs> Jak ty żeś go... Ty dlatego się tak tutaj kręciłeś, tak?
Tu no bo tu jest taki przesmyk jakby, wiesz?
Elegancko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternaście.
Właśnie, co to jest? Czternastak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak. Drugi świeży dzisiaj, bo ja też już podniosłem, ale trochę mniejszy.
Ale liczy się sztuka.
Ze dwa i pół kilo może. Dwa trzysta, coś takiego. Dobra, no co, trzeba <laughs> szukać do pary.
No, krążymy tutaj.
Szukamy. Ja, ja tam, ja, patrz, tutaj jest rzut, leży, a ja tam stałem.
No nie, tu leżał. Dawaj.
No ta, no tu.
Jest gdzieś tu, o.
A, patrz.
Widzisz?
No. Widzisz, on tak leżał tu pod drzewkiem.
Ale i zobacz, ja stałem tam, patrzyłem, tam były ospałowane.
No, a ja mówię, no ja mówię, no może mogą leżeć wszędzie, to nie ma na to.
Dobra, ale dzień, ty dwie sztuki, lecimy dalej.